Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Małe jeszcze śpi. Jest. Która godzina? Jest 6:47. Mam zrobioną wielgachną kawę z mlekiem oczywiście, jak zawsze. Jest poniedziałek. Udało mi się wyjść już z pieskiem na spacer, wsypać mu karmę, napełnić mu wodę, zrobić sobie właśnie kawę i zawsze właśnie jak kawa się robi, to wychodzę na spacer z psem. A teraz zrobię kilka rzeczy na laptopie, na spokojnie, do momentu, aż mały się nie obudzi, a jak się nie obudzi, to gdzieś koło godziny 7:30 zaczynam mu przygotowywać jego śniadanie i potem już zaczynam być tak bardziej hałaśliwa, że tak powiem. Zachowuję się po prostu głośniej, tak normalniej, żeby on się już zaczął wybudzać ze swojego nocnego snu. No jak się wybudzi, to jemy śniadanko. Potem go przebieram w ubranka na dzień. Przebieram go z pajaca. No i zaczynamy dzień. Ja w pierwszej kolejności po śniadaniu małego ćwiczę. Potem się oczywiście kąpię. No mam kilka rzeczy takich znowu top secretowych trochę. Nie top secretowych, ale takich, o których jeszcze do końca nie mogę mówić. Do pozałatwiania. Tak dzisiaj właśnie postanowiłam, że nagram coś, żeby się rozkręcić z tym wszystkim i powrócić do tego trybu vlogowania, do trybu vlogów, bo strasznie mi tego brakuje, a z drugiej strony jakoś czuję takie wewnętrzne, nie wiem, jakoś taką blokadę w sobie w środku mam, ale może przez to, że zacznę o tym mówić, to ta blokada mi przejdzie. Że ona się usunie jakby tak automatycznie przez to, że ja zacznę mówić swoje myśli na głos, że zacznę się właśnie tym wszystkim dzielić z wami. Mam nadzieję, że będziecie mieć cudowny dzień, nieważne o której godzinie to będziecie oglądać. Zazwyczaj się ogląda takie filmy po południu albo wieczorem, ale mam nadzieję, że to będzie dobrze wspominany dzień i też wiecie, do czego chciałabym jakby nie że nawiązać, ale chodzą mi po głowie takie myśli, że strasznie dużo, przez to, co się po prostu podziało, ludzie strasznie się żywią jakby dramatami. Strasznie dużo czasu poświęcają na te negatywne aspekty, które dzieją się albo dookoła ich samych, albo które dzieją się dookoła ich znajomych, ich rodziny. I zamiast być tym pozytywnym i myśleć pozytywnie i ładować się pozytywną energią, to patrzą na dramaty innych z takiego punktu, żeby poczuć się lepiej w swoim własnym życiu. Ja nie mówię, że to jest złe, czy to jest niedobre, bo czasami faktycznie jak się jest na takim jakby dnie, albo jak się jest w depresji, albo jak się jest na jakimś takim zakręcie życiowym, to może to jest dla podbudowania swojej własnej wartości, tego, że to moje życie nie jest takie złe, bo jak się widzi, że kogoś innego życie jest gorsze niż twoje, to to jest takie podbudowanie swojej własnej wartości. I może właśnie, żeby wyjść z tej depresji, wejść na tą prostą w swoim życiu, to może częściowo i przez jakiś krótki okres czasu można coś takiego jakby zastosować. Nie wiem, tutaj mówię z punktu widzenia psychologicznego, ale długoterminowo to nie jest korzystne dla ciebie, bo jak ty się żywisz czymś takim, jak żyjesz tym dramatem tych innych osób dookoła ciebie, to to zaczyna mieć w pewnym momencie też negatywny wpływ na twoje własne życie, bo ty zaczynasz swoje życie nie tylko odbierać z perspektywy tych drugich osób, ale też ten dramat staje się dla ciebie czymś normalnym takim.
O czymś, o czym warto porozmawiać. Więc dlatego też ja nie chcę siedzieć w tym, co się wydarzyło w moim życiu, bo po co mam się jakby żywić tą negatywną emocją, bo ja taką osobą nie jestem. Ja jestem osobą pozytywną i chcę taką osobą być. I chcę, żebyście wy właśnie wychodząc stąd, wychodziły z uśmiechem na twarzy, a nie z czymś takim, kurczę, wiecie, co się u niej wydarzyło w życiu, da, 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 bo to jest ta negatywna energia i ja nie chcę nawet wam jej przekazywać, dlatego w głowie jeszcze nie mam tak poukładane, jak ja mam to przekazać, żeby wam to, co się wydarzyło po prostu i ogólnie taki wgląd na moje życie z punktu widzenia relacji moich wcześniejszych wszystkich partnerów i związków. A muszę to mieć poukładane w głowie, żeby tym wszystkim wam pomóc. O, to są słowa, bo ja też pamiętam, YouTube stworzyłam dlatego, żeby wam pomóc w jakiś sposób, bo taką właśnie mam naturę człowieka, która chce pomóc innym. I tak też było z dietą na samym, samym początku, jak upubliczniałam vlogi z motywacją do trenowania, do ćwiczenia, potem też z ciążą, z tym, co kobiety przeżywają podczas ciąży i tymi trudnymi i miłymi aspektami ciąży, no i potem też posiadając dziecko i jak to wszystko, jak życie się po prostu zmienia, kiedy stajemy się mamami, kiedy stajemy się rodzicami, więc ja procesuję to po prostu jeszcze w umyśle i zastanawiam się, jak to mam wam przekazać, ale myślę, że teraz już też się tak bardziej otworzyłam i po części o tych dramatach takich życiowych wam powiedziałam w taki sposób, żebyście nie siedzieli, bo szkoda na to naprawdę życia, żeby żywić się tym dramatem. A jest to coś takiego, o czym się też mówi ze swoimi znajomymi i kolegami. Bardziej się właśnie nawet jak sobie pomyślicie, o czym rozmawiacie ze swoimi znajomymi, jak jesteście w gronie znajomych, to czy to są te pozytywne rzeczy, czy to są właśnie dramaty na przykład ludzkie, które tam widzimy w mediach społecznościowych, na YouTubie, w reality TV, w tych wszystkich serialach i tak dalej. Ja jeszcze pogadam z pewną osobą i potem siadam na laptopa A też Wam muszę powiedzieć, że właśnie to, że mnie połączyło z Wami to, co się wydarzyło, z jednej strony jest strasznie smutne, że właśnie przez coś takiego negatywnego w naszym życiu coś takiego nas połączyło, a z drugiej strony super, że odnalazłam naprawdę bardzo wartościowe osoby, kilka bardzo wartościowych osób, które też przeżywają te trudne chwile w tym samym jakby momencie, co ja. I to zjednoczenie nas bardzo to wszystko ułatwia ten proces przechodzenia tego wszystkiego, bo nie czujesz się taki osamotniony. I też jakby odpowiadając, powiem, że są osoby, które są na tyle ciekawe, co dalej. Oczywiście mam plany już na przyszłość, bo też taką osobą jestem, że planuję. A czy jestem otwarta na miłość, na nową miłość i czy dalej w nią wierzę? I powiem Wam, jestem otwarta, bo miłość jest pięknym uczuciem i mam nadzieję, że uda mi się znaleźć taką osobę. Tak naprawdę powinnam powiedzieć, będzie zupełnie inna od tych wszystkich osób, z którymi do tej pory byłam. Bo skoro byłam z takimi osobami teraz, do tego momentu i to nie wypaliło, to znaczy, że potrzebuję kogoś innego. Ale jestem otwarta, jak najbardziej. Miłość jest pięknym uczuciem. Warto ją przeżywać w swoim życiu, ale na pewno będę do związków i do relacji podchodziła inaczej. Też się normalnie śmiejemy trochę w mojej rodzinie, że będą mi robili normalnie weryfikację na samym początku. No wiecie, jak jest z miłością, jak cię jeszcze trafi tak, jak ta strzała Amora, to potem masz klapki na oczach i wielu rzeczy nie dostrzegasz. Więc normalnie śmiejemy się tak z moją rodziną, z moją siostrą i z moim szwagrem, że będą mi robili normalnie weryfikację teraz. Ale fajnie. No i właśnie to jest coś, co powinno zostać przekształcone, ten jakby dramat, tą negatywną emocję na coś pozytywnego. Bo z jednej strony moglibyście sobie teraz pomyśleć w sumie, a to takie podejście jest trochę, nie wiem, dziecinne, takie nieodpowiedzialne, takie beztroskie, ale ja tak wolę funkcjonować, aniżeli siedzieć i się smucić z tego powodu, że mi nie wyszło. Oczywiście ten okres smutku był, bo to jest potrzebne też do tego, żeby móc iść do przodu, ale nie warto siedzieć w tym nie wiadomo przez jakiś czas. I ja tak robię z wszystkimi rzeczami w moim życiu, że jak jest coś negatywnego, to staram się to jak najbardziej i jak najczęściej przekształcać na pozytywne, bo dzięki temu ta negatywna rzecz w pewnym momencie ona odpuści i te pozytywne rzeczy nabiorą rozpędu. Dlatego też wracam do Was, bo Was uwielbiam. I tak jak mówiłam we wcześniejszym vlogu, jestem podekscytowana przyszłością. Nie będę Wam jeszcze mówiła o wszystkich planach, bo teraz już widzę, że normalnie gadam przez 15 minut. Więc dobra, zabieram się za to, co mam zrobić i cudownego dnia Wam życzę. Będzie dobrze. A jak jesteście na właśnie jakimś takim rozdrożu swojego życia, rozdrożu? Chyba tak. A będzie dobrze. Wierzcie to, wierzcie w to wewnętrznie, że będzie dobrze. Czas leczy wszystkie rany. To też wy musicie sami od siebie chcieć. Ja śniadań nadal nie jadam, natomiast mały zazwyczaj ma albo płatki owsiane z różnymi dodatkami, albo też ostatnio daję mu, ale to rzadziej, płatki typu na przykład Cyniminis, albo tutaj ma Cyniminisy, albo Cheerios też ma, tylko one muszą nasiąknąć, <laughs> zanim mu je podam, żeby one nie były takie twarde, bo po prostu dużo łatwiej się mu je je. Natomiast płatki owsiane lubi i zazwyczaj do płatków owsianych albo daję mu banana jako formę czegoś słodkiego, albo miód jako formę czegoś słodkiego, albo też nutellę, masło orzechowe, albo starte jabłuszko, albo co jeszcze, a i olej lniany, który dawałam mu też jak był niemowlakiem. Staram się tak robić, żeby codziennie miał płatki owsiane albo właśnie inne płatki na śniadanie, natomiast z różnymi dodatkami, żeby mu się to nie znudziło. I zazwyczaj jest w stanie zjeść całą miseczkę, więc tutaj jest na plus. On się już raz przebudził, jest 7:50. Raz się przebudził, przytuliłam go do siebie, no ale zasnął z powrotem, więc jest 7:50. Zaczynam właśnie już żyć, jestem głośniejsza, żeby się obudził.
Śniadanie już ma zrobione. Dzisiaj mu zrobię na pewno z miodem i ze startym jabłuszkiem. No i będę czekała, aż król zdecyduje się zejść z łóżka, bo on przychodzi centralnie. Schodzi z łóżka i przychodzi tutaj do kuchni i pokazuje na krzesełko, jak jest gotowy. Dzióbeczku mój. Mhm. Ojej. Idziemy jeść? Chodź. Idziemy jeść. Am, am. Nie? Da, da, da. Idzie Arnold na śniadanko, chodź. Idzie, idzie. No. Chodź, siadamy. No, am, am. Epa. No, proszę. Brawo. Wspaniali, mamy z 2 dni później od ostatniego klipu, który wy widzieliście, tak mi się wydaje, albo możliwe, że to było wczoraj. Jedziemy z małym, siedzi sobie z tyłu. Nie wiem, czy go będzie widać, a nie widać. Widać jego fryzurkę.
<laughs> Jedziemy z małym do parku rozrywki. Staram się z nim jeździć przynajmniej 2 razy w tygodniu, żeby miał właśnie styczność z innymi dziećmi, żeby miał styczność z rówieśnikami, bo szczerze Wam się przyznam, według mnie on zaczął chodzić właśnie dlatego, że zaczął widzieć inne dzieci, takie małe dzieci jak on, właśnie na dwóch kończynach, po prostu stając na swoich własnych stopach, podążając właśnie za starszymi dziećmi, ale takimi dziećmi, które są jakby w jego wzroście, więc za jego rówieśnikami i za takimi dziećmi, które są właśnie starsze. I normalnie jak się przyjemnie patrzy, jak on się bawi z tymi innymi dziećmi, jak sobie podają tam kulki i czasami oczywiście, jak to dzieci, rzucają je w siebie, bo uczą się tych interakcji pomiędzy sobą, ale niekiedy jest tak, że on się patrzy na jakąś dziewczynkę i uśmiecha się od ucha do ucha, jest takim małym trochę flirciarzem według mnie, więc no bardzo przyjemnie się na to patrzy, a z drugiej strony trochę mamine serce mi się kraja, bo widzę, jak on jakby odchodzi ode mnie, jak widzę, że ten świat, który jest na zewnątrz, w pewnym momencie będzie dla niego tym światem, w którym on będzie spędzał większość swojego czasu. Nie ze mną, więc to totalnie zostanie odwrócone w drugą stronę, bo jak teraz większość czasu właśnie spędzał ze mną, to totalnie zostanie odwrócone, że więcej czasu zacznie spędzać ze swoimi rówieśnikami w pewnym momencie, właśnie będzie od nas, od rodziców odchodzić. Więc jedziemy do tego parku rozrywki, ale zanim podjedziemy i wejdziemy do tego parku rozrywki, to mam do kupienia w sklepie takim budowniczym wiertło do betonu, bo Majka DIY zrób to sam powróciła z wielką mocą. Również jestem z tego powodu podekscytowana, że robię takie rzeczy, które robiłam wcześniej i wracam do tych rzeczy, które sprawiały mi satysfakcję, bo to jest niesamowita satysfakcja, jak potrafisz coś sama naprawić. A wiertło jest mi potrzebne, bo potrzebuję przykręcić listwy do podłogi. Już wcześniej kupowałam klej, żeby przykleić klepki. Więc jedziemy. W parku rozrywki na pewno zamówimy sobie dzisiaj frytki. Myślę, że małemu zamówię razem z soczkiem albo z jakąś herbatką. A mama dla siebie jak zawsze zamówi sobie kawkę z mlekiem normalnie. To nie tylko jest taki czas dla dzieci, ale to jest bardzo przyjemny czas również dla mnie jako rodzica. I też pozdrowienia dla Sylwii, to jest jedna ze wspaniałych osób z moich subskrybentek. Normalnie bardzo serdecznie i bardzo gorąco Cię pozdrawiam, która podeszła do mnie właśnie w tym parku rozrywki, bo tam się poznałyśmy i spotkałyśmy po raz pierwszy. I właśnie powiedziała mi, że <laughs> ogląda mój kanał, więc to było bardzo Ekscytujące, bardzo radosne dla mnie, że podeszła, że przywitała się, że podeszła właśnie kochana, przywitała się ze mną. Jesteśmy wymienione teraz numerami telefonów, bo mieszkamy niedaleko siebie, więc super, mamy dzieci w bardzo podobnym wieku, nawet z tego samego miesiąca chyba. Tak, z tego samego miesiąca mamy dzieci, więc pozdrawiam Cię jeszcze raz bardziej serdecznie, kochana, byle do zobaczenia. No i właśnie, parki rozrywki łączą. Jedziemy. Jedziemy się bawić. Jesteśmy z powrotem już w domu. Małe je swoją kolację, a ja przygotowywuję mu rzeczy na kąpiel. Jakie siad? Kto ma siąść? Przygotowywuję mu pajaca i oczywiście pieluszkę na noc, na kąpiel. Mieliśmy cudowny czas, jak to zawsze, w tym parku zabaw. To jest naprawdę bardzo warte do polecenia, żeby i dziecko, i ty jako rodzic, żebyście mieli coś wspólnego, ale też trochę osobnego do zrobienia. Wiadomo, że przy takim maluchu, jaki jest Arnold, bo on teraz ma 1,5 roku, to trzeba za nim biegać i gonić, żeby go pilnować, natomiast nie jest to takie złe. Ja w tym momencie zabieram się za umycie naczyń, a małego jeszcze tak podtrzymam z 15 minut, żeby ewentualnie zdążył zrobić numer 2 i potem zabiorę się za kąpiel, a w tym vlogu będę się już z Wami żegnać, dziękując Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam łapkę w górze, jeżeli Wam się podobało oczywiście. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze poinformuje Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. Bye!